Siemano, witajcie z tej strony Wojan i jest ze mną Palion. Elu.
Dzień, dzień dobry, witam cię, święty Mikołaju, czy ja mogę prezent?
Dzień dobry, dzień dobry. Tak właśnie, mam świąteczny skin wreszcie, ponieważ zbliżają się święta, święta, jingle bell, jingle bell, jingle bell. Bła, bła, bła. <laughs> Ty chyba nie umiesz śpiewać kolęd. No, jesteśmy tutaj świątecznie, tak samo jak wy możecie świątecznie zaopatrzyć się w prezenty w Wojan Shop, najlepszy sklep z koszulkami właśnie od normalnie najlepszego twórcy, nie? Nie no, zależy po prostu od was. Także wbijacie takie opaski, takie e, koszuleczki, pierwszy link w opisie, zapraszam na świąteczne zakupy do osiemnastego, jeżeli złożycie zamówienie, dostaniecie je przed świętami, ale nie wiadomo, czy wtedy jeszcze będą wszystkie koszulki, więc kupujcie, póki są. A my dzisiaj robimy antypranka, zobacz, ile mam nożyczek. Proszę bardzo, to będą nożyczki dla ciebie, proszę, proszę.
Last Christmas, I give you my heart.
Na kart! Jeszcze przed przejściem do pełnego odcinka chciałbym pozdrowić sześcioletniego Radka. Radek jest obecnie w szpitalu i walczy z ciężką chorobą. Dlatego chciałbym ci życzyć, Radek, szybkiego powrotu do zdrowia, aby ci uśmieszek nie schodził z twarzy. I mam nadzieję, że filmik, który obejrzysz, poprawi ci obecnie nastrój. Możecie napisać na dole w komentarzach jakieś pokrzepiające słowa dla Radka. Pozdrówmy go wszyscy razem. A my przechodzimy do dalszej części odcinka. Hihi. Dzisiaj we dwóch robimy antypranka na Kati. Będziemy zmieniać to coś jej. Ej, nie, jeszcze nie zaczynaj, mordeczko, jeszcze nie. Zabuduj to pięknie jeszcze, bo ja chcę to dokładnie pokazać, jak to wygląda na obecną chwilę. Póki co będziemy z takiego kloca, jak widzicie tutaj, robić przepiękną wieżyczkę dla Kati. I to jest antyprank za te wszystkie pranki. Zrobimy coś naprawdę mega dobrego i to nie będzie łatwe, ponieważ będziemy musieli zniszczyć wszystko. Dosłownie wszystko zrównać z ziemią. Całe to, całe to. To już możemy nawet zacząć właściwie. Możemy zacząć to wszystko psu- Tu koty!
Oje, tu koty, koty też? Koty też zrównać z ziemią?
Koty chyba też równamy z ziemią, gościu. Kota normalnie nie zrównać z ziemią.
<laughs> Dobra, to robię to.
<laughs> O nie, dobra, przestań, to był prank, mordeczko. Ale ten kot jest posikany już, nie?
Patrz, on, patrz co on robi.
<laughs> Patrz, jak lata. Co on lata jak szalony. Dobra, otworzę mu drzwi, elo. Jesteś wolny. You are free, my friend, you are free. Yes!
Jak zdupia, co jest?
Dobrze, słuchajcie, e, dzisiaj właśnie będziemy teraz to wszystko tutaj psuć, troszeczkę może nam to zająć, ale to wszystko jest jako antyprank na Kati, czyli taki pozytywny prank, taka niespodzianka, mam nadzieję, że jej się spodoba. E, no ta wieżyczka Kati zabierała się już do niej jakiś czas, w ogóle spójrz do góry, widzisz to? Patrz, jakie straszne, no, to jest straszne, tu kompletnie nic nie ma.
O Boże, tam nic nie ma. A jeśli już nie chciał tego budować?
No chyba nie, wiesz, jej się nawet później właśnie ona mi mówiła.
Co ten kot robi po...
Co tu golem ro- A nie, wydawa...
Co? Ja to wydawało mi się, że golem był.
Co?
E, dobra, e, tak czy siak, słuchaj, i ona mi mówiła właśnie, że e, nie podoba jej się to, w jaki sposób wybudowała tą wieżę. No i po prostu nie chciało już jej się tego poprawiać, zostawiła to w tak w ten sposób, jaki jest. I właśnie teraz przychodzi z ratunkiem Wojan oraz e, Palion jako po prostu antyprank.
Ekipa budowlana, woja palio.
Jo, normalnie ekipa, ekipa Woja Palion, budowanko, budowanko, rozwalanko w tym momencie.
Woja palio. Jak ty to rozwalasz? Co jest?
Co? <laughs> No?
Dobra, ja ci nie muszę pomagać.
No, lecę tutaj ostro. Ale patrz, pierwsze, ty, pierwsze piętro już kompletnie zniszczone, więc kozacko.
Żelazno mam tylko.
Dobra, lecimy dalej. Coś czuję, że troszeczkę tutaj zabawimy rozwalając to. No, czego się nie robi, żeby Kati była tutaj na Wojanowicach szczęśliwa, bo widzicie, no Kati już chciała stąd uciec.
No, ostatnio wyszła.
No właśnie.
Nie wiem, co ty musiałeś zrobić, wiesz, Wojtek, nie wiem, co musiałeś zrobić.
No... No przesadziłem, ale wiesz, no każdy czasami za bardzo przesadza, wiesz, no czasami tak się po prostu zdarza, więc teraz, no taki antyprank mam nadzieję, że będzie spoko, e, mam nadzieję, że to, wiesz, wiesz, Kati już nie będzie chciała stąd uciekać.
Ale to chyba, stary, nie jest przypadek. Najpierw ty mnie wywalasz, potem Kati odchodzi. Może, może coś jest z tobą nie tak.
<laughs> Nie, no jak to ze mną nie tak?
<laughs>
Nie mów, że ze mną coś nie tak, wszystko ze mną dobrze. A, no i ty pranksterze, pana to, pana to normalnie, pana to. No ty, a ty, no dobra, rozwalę tam wszystko od góry, ja już tu dolne będę rozwalał. Ej, naprawdę jest pełno roboty. O ty, no ty lamusie. No i widzicie, taka normalnie pomoc od Paliona, nie? Ja tu mówię, we to Palionerro, pomóż mi. A on coś takiego robi, no. Palionerro, co ty robisz, co ty robisz?
Ej, mogliśmy to spalić.
Nie, spalić nie, to surowce trzeba zostawić wszystkie. Ej, ale w sumie, nie, dobra. Spalenie byłoby satysfakcjonujące, ale nie mielibyśmy z czego budować tej wieży kolejnej, nie? <laughs> Bo naprawdę, no to no bez sensu by to było. Dobra, cyk, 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 jeszcze tutaj pięknie.
Mamy owce zielone.
Owieczki zielone, uuu, no tak, cała ta.
<laughs> Zielone. Zielonego. <laughs>
Cała byłaby zielona normalnie, um, <laughs> ta wieża.
Co? Co zielone.
To chyba nie byłaby za bardzo tęczowa. Dobra, e...
Chyba nie byłaby szczęśliwa bardziej.
<laughs> Gdzie tam? Dobra. A, yeah, boy.
Ba, zbieram to. To będzie na mój domek, nie?
Zbieraj, zbieraj, zbieraj. Co? Na co będzie?
Te itemy będą na mój domek, nie?
Jaki twój domek? Ty już masz piękny domek.
<laughs> Tak, super jest naprawdę.
<laughs> Ty, no, podoba ci się twój piękny domek? <laughs>
Jest najpiękniejszy.
No a jak? No w końcu ja budowałem.
Last...
To był mój prezent dla ciebie, a widzisz, jak dla Kati robimy. <laughs> Hej!
Last Christmas!
Last Christmas, jesteśmy świętymi Mikołajami na budowie. Budowa!
Budowa!
<laughs>
Głowa w betonie.
Co się dzieje? Dobra.
To możemy po prostu to rozwalimy i zobaczymy się, jak już będzie rozwalone.
Au.
Okej, ekipa przeprowadzkowa e, Wojan Palion jest już gotowa.
Aha.
Spójrzcie na to, jak to wygląda od środka. Proszę bardzo.
O Boże.
Wszystko zostało wyniesione.
Święta.
Jak widzicie, zostały tutaj małe pozostałości. E, możemy już e, e, rozwalać drzwi. Proszę bardzo. <clears throat> No i co? Zabieramy się do głównej rzeczy, ale najpierw... A, no właśnie.
Góra.
E, tak, tak, tak. Ej, postaw mi crafting table, bo ty miałeś crafting table. Czy tutaj był? O, tutaj był.
Nie, ja nie mam. Tu był, no.
Dobra, to ja mam tutaj. Zrobimy crafting table i tutaj postawimy, jakby zrobimy taką skrzyneczkę. O, ja mam skrzyneczkę, tutaj była. Okej. Zrobimy skrzyneczkę, do której można włożyć same niepotrzebne rzeczy, więc takie tutaj dyrdy masy, bo oczywiście wełnę i to wszystko będziemy potrzebować stąd, żeby wybudować nową wieżę. Oh yeah, i to będzie dobra wieża, a nie byle co, byle jak, nie ma takiej opcji nawet pak, pak, pak. Dobra.
Wieża Eiffla?
Wieża Eiffla, mordeczko. Oj, nożyczki nie. Wieża Eiffla. Dobra, to co? Zabieramy się do wyburzenia, panie e, wspólniku, palionie.
Jak tam mam, mam wejść?
Pa, normalnie tak.
Dzień, dzień dobry.
Powolutku do góry będziemy w ten sposób lecieć, tylko...
Ale ty masz milion I Q.
No normalnie, miliard I Q.
Gdzie ty się uczyłeś?
Tylko we od drugiej strony, o właśnie, żebyśmy równocześnie rozwalali. No ja się uczyłem w szkole zawodowej, um, budo...
Zawod...
Budowa, nie? Budowa, bo w końcu jesteśmy ekipa budowlana. E, ja się boję, że jedynie na górze mogą być jakieś creepery, bo tam nie jest nic oświetlone, nie? To może być troszeczkę creepy. No zobaczymy, nie?
Nie, nie będzie.
To może ja już lepiej założę zbroję, bo troszeczkę jest nieprzyjemnie <clears throat> tak się tam dostawać. No ja myślę, że dużo nożyczek tutaj zniknie, zanim my to rozwalimy, mordeczko. <laughs> Co ty na to?
No, dużo nożyczek, dużo czasu, dużo życia.
<laughs> Ale słuchaj, będzie warto. Zobaczymy uśmieszek na mince Kati.
Ale są święta. No, jesteśmy, są święta.
Tak, są święta. Dokładnie tak, my jesteśmy święte Mikołaje i robimy tutaj taki prezencik właśnie dla Kati. Ty ta, no, ja już wiedziałem, że chcesz, już właśnie miałem mówić. Właśnie miałem mówić, we gościu, ogarnij pawiana. Ale na szczęście, no, no.
<laughs> A jakbyś spadł, to byś się zabił tutaj?
Ty, ty. Nie, stąd nie, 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 nie.
Nie. Ty gada, ja bym się zabił już. Ej, nie, no.
Tak? Tak?
No spadłem u siebie i prawie się zabiłem.
<laughs> Dobra.
Bo ja nie mam tego feather fallingu.
A, to ja, ja też nie mam, tylko że ja mam mocny protection. Ej! No zrzuciłeś! Ej, ale straciłem tylko trzy serduszka, ty też spadłeś! Co się stało? Jak ty to zrobiłeś? Czemu obaj spadliśmy?
Ja jestem... Ja, ja przez przypadek cię uderzyłem i się podkopałem jeszcze tak down.
Nie. <laughs> No i patrz, dobrze ci tak.
Ja! Prawie zginąłem, jak się zesrałem teraz. Jak się zestresowałem, no.
<laughs> Dobra, wracamy na górę i rozwalamy znowu, ale lol.
Ja...
Dobra, ty. Ej, ale dobrze jest, dobrze sobie radzimy.
Ja mam lęk wysokości, mi słabo się zrobi.
<laughs> Tak? W Minecrafcie, dobra.
No.
Lęk Steve'a. Dobra, rozwalamy to.
Ej, ale ciekawe, czy ma taki lęk wysokości, jak ktoś by w Minecrafta grał, jest tak wysoko.
<laughs> Ja myślę, że to tak nie działa. <laughs> Ale dobra, może.
<laughs> Ale ja wiesz, że ja w G T A miałem, ja w G T A tak miałem.
Serio? I...
Że jak, jak spadałem, to miałem taki dreszczyk emocji lekki, jakbym miał ten lęk wysokości.
Ja nie mogę, dobra.
No naprawdę ci mówię.
Ty co ciekawe. Dobra, rozwalamy.
Ale nie no, w Minecrafcie nie ma tak.
<laughs> Czekaj, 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 nie, nie, nie. <laughs> Tu mi nic nie zrobisz. <laughs> Chcę mnie zepsuć, nie? Dobra, gościu.
Nie, ja spadnę znowu zaraz.
<laughs> Pa, pa, pa. Aaaa! <laughs> Dobra, koniec tej zabawy. Dobra, skupiamy się, bo zrobimy to już jutro dopiero. No i, no, co mnie...
<laughs> Oj, oj, oj.
Ej, no, spadłem. Ja.
<laughs> Sam se spadł.
Sam, no, żeś mnie zmylił. Dobra, kolejne nożyczki.
Cześć. Nie mam, masz strzałę? Pożyczysz mi?
Strzałę? Pa.
Strzałę dasz mi? A!
<laughs>
Jo!
No. <laughs> Jakie odgłosy. Odgłosy jakby, jakby naprawdę się palił. Ja. Co to było?
Ja jeszcze wskoczyłem do wody, widziałeś?
No tak. Ile ty miałeś H P, żeś się tak zestresował? I...
Cztery serca.
Ja. Już ty ledwo oddychałeś.
Zapowie...
Dobra, dobra.
Zapowietrzenie.
<laughs> Chciałeś strzałę, nie?
Nigdy nie zostanę na budowlance z gościem, który ma łuk palący się.
<laughs> Wydaje mi się, że już taką połowę tego wieżowca mamy za sobą. Idzie to szybciej niż myślałem. Co ty robisz? Co ty? Czy ty mi przeszkadzasz? Chcesz mnie uruchomić?
Uruchomić.
No tak, w biały dzień.
<laughs> Uruchomić.
No.
Gdzie masz on? Tutaj? Na głowie?
No.
<laughs>
A, o nie, do wody.
Do wody.
No serio, rozwalajmy to. Już myśmy dawno rozwalili to.
Tak dobra zabawa.
To nie jest praca dla takich ludzi jak my, nie? Powinni nas zwolnić. Jesteśmy nieobliczalni.
Kati nas musi zwolnić.
Kati, nawet nie wiesz, co tutaj się dzieje, słuchaj. Ile ja muszę poświęcić, żeby to zrobić. Słuchajcie, to jest wszystko dla niej. To wszystko tutaj jest dla niej.
Ja nie mam siły, siły, nie mam ten. A, przepraszam.
O, o.
Jeszcze, przepraszam.
No, <laughs> dwa razy.
Walnąć kogoś dwa razy. Raz, a przepraszam. O, przepraszam. Ach, przepraszam.
A!
Ach, przepraszam.
A! To było specjalnie, <laughs> to było specjalnie.
A!
A, przepraszam, specjalnie.
Dobra. Ej, ale to jest dużo wełny, ty, pana to normalnie.
No, bo tam spada wszystko na bok.
Ło, ile tego mam, dobra, letymy, zbieramy. Wiesz, bo tutaj nie ma ani jednej wełny zielonej, wiesz o tym? Dodamy pełno nowej zielonej wełny.
No, bardzo dobrze.
No, teraz będzie, teraz będzie nowa wełnianka. Oh yeah, boy! Okej, słuchajcie. Tak się prezentuje nowy hotel Kati. Proszę bardzo.
Mi się podoba.
Tutaj wchodzisz, masz recepcję po lewej stronie, tutaj możesz się przenocować.
Przesuń się.
O, pięknie, pięknie, słuchajcie. Pięknie, słuchaj, zniknął, ej, jak tu teraz pusto, jak nie ma tego wieżowca.
O, o, ale to źle się czuję.
Co jest? Ej, ja nawet nie wiedziałem, że te Wojanowice tak dzi- no, też się źle czuję. Nawet nie wiedziałem, że bez tego wieżowca Wojanowice są takie nieładne, nie?
Ej, mogłeś... Wieżowiec jednak, bo on był taki, ale mogłeś go <laughs> zostawić.
<laughs> Dobra, nie, żartujemy, to oczywiście nie, to jest taki mini prank oczywiście z naszej strony, ale w sumie ciekaw jestem, jaka byłaby reakcja Kati, gdyby powiedziano jej, że po prostu to jest taki prank naprawdę i taki domek jej wybudowaliśmy słaby.
Nie spodobałoby jej się.
No chyba by się nie spodobało właśnie, no.
Wyślij, wyślij jej zdjęcie.
No, <laughs> no, może myślę w sumie nawet, a potem pokażę, jak naprawdę wygląda.
Podłogi tylko.
Ej, to jest genialne akurat. Dobra, w takim razie słuchajcie, zabieramy się za budowanie. E, tylko teraz muszę zorientować się, jak to wygląda, ponieważ ja się wzoruję na takim jednym czymś, co Kati mi jakby zapodała. Ona mi pokazała mniej więcej jak, no...
Ej, o!
Aaaa!
A!
Aaaa! No.
<laughs> Jaka furia!
Ona mi pokazała mniej więcej, jakby to wyglądało.
Furia!
Eee, więc słuchaj, ja zrobię takim pierwszy mini szkic. No nie psuj tego, gościu!
A, to ma być!
No, <laughs> to musi być póki co przynajmniej. Dobra, to rozwalmy. I słuchaj, ja już teraz naprawdę muszę się skupić, więc czekaj. Musimy pomyśleć, jakby to zrobić. Bo to ja chcę, żeby po pierwsze było właśnie takie okrągłe. Eee, po drugie miało tam jakieś, wiadomo, swoje miejsce w tym tam pokoje miało. Eee, więc czekajcie, raz. Na obecną chwilę zrobiłem pierwszy jakby szkic. Tak to będzie wyglądało, takie to będzie miało kolory. I wiem, pewnie dziwi was i co z tego może powstać, bo Paliona bardzo to dziwi.
<laughs>
Ty nie masz pojęcia, co z tego może powstać, nie?
Nie mnie to bawi po prostu.
No, bawi, bo on mówi, co to jest, jak Kati to zobaczy, to w ogóle się w głowę uderzy.
<laughs>
Więc, no, ale słuchaj, generalnie pokażę ci, jak wygląda schemat rozwala- e, budowania tego. Co ty tam robisz? Chodź tutaj, chodź tutaj, pokażę ci, bo zaraz nie, nie ogarniesz, a to jest bardzo ważne.
O nie, to ja bo coś zepsułem. No.
Słuchaj, lecimy ciągiem takim, jak jest tutaj. Jak się pomylisz, to jest lipa, będzie trzeba wszystko rozwalać, więc na bieżąco trzeba będzie sprawdzać.
Hmm?
Słuchaj, lecimy coś takiego.
Wiem, o co chodzi, no.
E, dwa klocki tutaj, jeden na górze, drugi tak, więc tutaj będzie tak samo. Cyk, cyk, widzisz?
Czy...
Coś takiego?
A tu jak będzie ta różowa?
Okej.
E, różowa.
Tak?
E, czekaj. Zawsze jedno jest na górze. O, widzisz? Na takiej zasadzie będzie to.
Tak.
O. I tutaj będzie tak, tak samo tutaj, widzisz?
I tu.
Tak, właśnie, widzisz?
Aha.
W ten sposób. E, I tak samo, dokładnie.
Klocki Lego.
Tak, tak jakby, no. Tylko najgorzej po prostu na tych zgięciach, żeby e, się nie tutaj nie pomylić, co nie? Po prostu zawsze jest jedno na drugim, coś takiego.
Aha. <clears throat>
Okej. Okay. Um, tutaj można zrobić tak, tak. Okej. Okay. E, żółte będzie jedno do góry.
Tu białe chyba musi być.
Tak. Gdzie białe? Zaraz, zaraz to ogarnę, czekaj. Tutaj czerwone. E, nawet nie wiem sam, czy to robię dobrze. Ja to będę musiał lukać, ale wiesz mniej więcej już chyba o co chodzi, co nie? Teraz tutaj jedno zielone do góry.
Hmm?
Tak, tak, dobrze, dobrze kminisz. A tutaj niebieskie będzie po prostu. Tak. O, i kolejne zielone. Widzisz? Dobrze, dobrze. I z te...
A!
zacznie coś z tego powstawać, widzisz? To jest właśnie o to tutaj teraz chodzi. Po prostu na tych zgięciach trzeba najbardziej uważać.
Ja nie mam wszystkich kolorów.
Nie masz wszystkich kolorów? Ej, ale czekaj, mam chyba pomysł na to, jak to robić w łatwiejszy sposób.
Czerwone ci wyrzuciłem.
Patrz, po prostu bierzesz na przykład kolor, który, na którym stoisz, żółty, i kładziesz o jedno do przodu. Teraz jest zielony i kładziesz o jedno do przodu. Teraz jest niebieski i o jedno do przodu. Różowy, o jedno do przodu.
Czy to będzie działać tak?
Zielony. Tak, to będzie tak działać. Tak mi się wydaje, zaraz to sprawdzę. Dobra, czekaj, czekaj.
<laughs>
I od nowa, żółty, zielony, niebieski.
Nie mogę tu wskoczyć.
Okej. Tutaj byłby różowy, dobrze zrobiłem. Okej. Dobra, zaraz to, zaraz trzeba to ogarnąć do końca, ale wydaje mi się, że chyba jest dobrze. Dobra, cyk. Tutaj zielone. Ej, wszystko kminie i chyba jest okej, słuchaj, tak to właśnie powinno działać. I mi się wydaje, że to będzie najlepsza wieża na świecie, nie? To jest normalnie to.
Czekaj. Czy ja mam robić tak? Patrz, jak jestem tutaj.
Czekaj, zaraz sam sprawdzę, wiesz, bo ja sam nie jestem pewien, czy ja to dobrze robię.
Dobrze robisz, jest dobrze.
Tak? Jest dobrze?
A, spoko.
Okej, no to chyba ogarniasz. O, widzisz? Czekaj.
Tutaj robię tak, tak.
Tak, teraz jest biała, więc biała.
Ja mam białą, dobra, czekaj.
No, zobacz.
Biała, czyli tak, pyk, pyk. A czerwone, daj mi czerwoną.
Aha. Ale dobra.
Ten wszystkie moje.
Dam ci cyk, cyk, czerwona. Jakąś jeszcze potrzebujesz?
Na razie nie.
Dobra, to jakby co dawaj znać. Okej.
Teraz tak, dwa, dwa,
A ja polecę sobie w tą stronę.
dwa.
Okej. I skoro tutaj jest niebieski, to niebieski. Różowy, różowy. Wydaje mi się, że to ładnie ogarniamy, no.
Jak, jak się pomylisz raz, to jest koniec.
Skupienie. No, to trzeba wszystko rozwalać. To jest najgorsze akurat.
No to ja mam potem, ja będę miał schizę, stary, ja to <laughs> zepsuję.
Ale... <laughs> To sprawdzaj co jakiś czas po prostu, jak to leci. Bo to powinno się właśnie układać w taką tęczę, którą tutaj od początku Kati chciała. Ale to jak ona wybudowała, no jej się później to nie podobało. Natomiast teraz jest gites. Jak ty lecisz skupiony fest, nie? Ja cię kręcę.
Nic nie mów.
Dobrze jest, dobrze jest, lecimy z tematem. Ja już tutaj ogarniam to szybko, więc lecimy. No i zaraz zobaczymy pierwszy efekt tego, jak to będzie wyglądało.
Podbudujemy się czymkolwiek, żeby po prostu sprawdzić, czy to jest dobrze robione. No, żeby potem nie stracić czasu niepotrzebnie, nie? A yeah. <laughs> Hej, ale spójrz do środka, to zaczyna już fajnie wyglądać, nie?
A. No schizowo będzie wyglądać.
Jest schizowe fest, dobrze, <laughs> jest, okej.
Czemu tu są trzy?
Gdzie są trzy? Są trzy?
Tu.
Co?
Teraz, nie? Teraz jest dobrze.
A, dobrze. No to okej, dobra, dobra.
<laughs> A się wystraszyłeś.
Gdzie? No bo to jest po prostu...
<laughs>
Jak będzie źle, to to jest masakra, dobra, czekaj. Teraz ja się pomyliłem, stary. <laughs>
Zrobiłeś. O nie, co ty zrobiłeś?
Co ja zrobiłem? Dobra, czekaj, cyk. A, tutaj żółty, dobra, żółty.
Żółty to ma być. Ja już zapomniałem.
No bo żeś mi tutaj <laughs> zmyliłeś mnie!
Ej, nie, nie, źle jest.
Co jest źle?
To. Coś jest źle.
O, ty robisz źle, dobra, dobra, do, o!
Nie, nie, ja robię wszystko <laughs> dobrze.
No to jak w końcu? To ja czy ty?
Masz, masz zieloną? Nie, no dobrze, obydwoje <laughs> robimy.
<laughs> Mam zielonej, łap, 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 okej, dobra. Zaraz trzeba będzie podlecieć pod jakąś kolejną, jo. Jeden błąd, jesteśmy skasowani. O, no i właśnie popełniłem go. <laughs> Okej.
Co ty gadasz?
No, cyk, cyk, okej, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk.
Ja stary, ja już to ogarniam, już, już ten.
Ja już myślę, że też, tak, ja już to...
<laughs> No, pomyliłeś się przed chwilą.
Jak ska... No, ale, ale oga, no, no wiesz, o co chodzi. <laughs> Dobra, jeżeli skończysz mi się wełna, e, to wtedy sobie podlecę i jakby przy okazji sprawdzę również, jak to wygląda. O. Ej, dobra, z bliska brzy wygląda brzydko, ale z daleka robi wrażenie, tak mi się wydaje przynajmniej, robi wrażenie, no.
<laughs> Kati wchodzi na serwer. Co to za gówno, gada z nami. Chłopaki, bardzo fajne.
Tak, tak. Tak, tak, właśnie tak. Reakcja Kati będzie, e, co to za brzydkie coś, no.
<laughs>
<laughs> Dobra, ja pozbieram teraz więcej wełny, bo teraz jej potrzebujemy bardzo, bardzo mocno. Ło, ja tu widzę taką morską wełnę, to by było ładne, ale niestety za mało jest takich owieczek, więc Lipton. No ale dobra, pozbieramy sobie, co jest, no i będziemy dalej podbudowywać. Ej, to naprawdę fajnie wygląda.
Kurde, przez...
<laughs> A! <laughs> Czy ty naprawdę spadłeś? Nie, <laughs> jeszcze to. On spadł. Nie, to się nie wydarzyło. Akurat dałem ci surowce. Ty no. Ty jak biegnie, to jak mrówka wyglądasz stąd.
Co mam teraz zrobić?
Ej, no nie wiem tak w sumie. Ej, w ogóle to już jest wyższe od tego mojego wieżowca.
No, to już jest wysoko. Co mam zrobić?
A ten wież... Eee, Dobuduj się do góry czerwonym kolorem, bo czerwonego mam dużo, więc jego nie będzie szkoda. Trzeba całą wełnę na to po prostu wymarnować, żeby to było jak najwyższe, bo im wyższe, tym po prostu będzie miało lepszy efekt i na tym to polega. Więc kurczę, ale tutaj ładnie ciśniemy, słuchajcie, patrzcie, jak to już wygląda.
Dobra, idę po zielony.
Jo, nie mogę, jaka schiza. Z góry po prostu wszystko teraz widać.
<laughs> Jak ty to powiedziałeś?
<laughs>
<laughs> Tak się patrzysz, ja nie mogę, ale schizo.
Ja nie mogę, ale schiza. Okej, to już chyba na tyle. Póki co koniec, nawet nie robimy dachu póki co. Myślę, że jest na obecną. Chociaż nie, no dach wypadałoby chyba zrobić, nie? Skoro już jesteśmy tak wysoko. Drugi raz raczej tak wysoko <laughs> nie będziemy. Chociaż nie, dobra, zostawmy póki co bez dachu.
No.
Ten dach będzie oszklony lub coś w tym stylu. Coś się wymyśli. Ale dobra, zejdźmy na dół, sprawdźmy, jak to wygląda. Tylko zejdźmy, rozwal... Nie! Jest! Przeżyłem! Jest! Ja nie wiem, jak to się stało, nie? Ale... Tylko weź to rozwalaj, bo ja po to nie chcę iść.
Ile masz H P? Ile masz H P?
trzy H P miałem, ja nie mogę.
Co ty, tylko jeszcze trzy H P miałeś?
No, trzy H P po takim skoku. Ale jazda, a nie mam powolnego opadania, to wszystko przez to, że mam tego prota mocnego.
<laughs> Ty możesz spadać skąd chcesz i się nic nie dzieje, fajnie.
No. No, właśnie, właśnie kombinowałem, jak tobie coś zrobić niefajnego.
<laughs>
<laughs> Dobra, do, rozwalmy to do końca, cyk, cyk, cyk. I uwaga, ja jeszcze nie patrzę, jak to wygląda. Idę sprawdzić tutaj. Słuchaj, to będzie przefenomenalne, mam nadzieję, uwaga. Ej!
Wow.
Wow! No jest schiza, nie? Jest!
Wygląda tak samo jak wcześniej. <laughs>
Idź do owiec tam, gdzie twoje miejsce. No, <laughs> dobra. Tak czy siak, nie no, mi się podoba. Napiszcie, czy waszym zdaniem lepiej to wygląda, czy gorzej. No po prostu dajcie znać na dole w komentarzach. Ja tutaj zostawię jeszcze jedną tabliczkę z informacją właśnie dla Kati, że...
A w środku?
E, właśnie w środku tutaj musimy zrobić... O, to już rozwaliłeś tutaj, kozak. E, tutaj zrobimy drzwiczki, tak jak były wcześniej. Nie, nie będziemy tutaj nic takiego psuć. E, wiecie, zostawimy tak, wszystko dokładnie jak było wcześniej. Tylko po prostu lekko zmienimy design. W sensie już zmieniliśmy designik, proszę bardzo. E, tutaj zrobimy jeszcze cyk. Oj, co ja robię? Rozwalam nożyczkami ziemię. Dobra, pyk, pyk, okej, pyk, pyk, okej. No i chyba wygląda dobrze, no jak na moje. Słuchaj, o pięknie, dwa łóżeczka, kozacko. Eee, no normalnie, kto by nie chciał w czymś takim po prostu mieszkać, co nie? Kto by nie chciał? Jak dla mnie, Kati ma naprawdę fenomenalną teraz wieżę. Napiszcie na dole w komentarzach, jak waszym zdaniem wyszła, eee, czy wam się podoba, czy nie. Eee, Palion, dzięki bardzo za pomoc, bardzo mi pomogłeś.
Nie ma za co, ja jestem, ja, ja mogę być twoim wspólnikiem w budownictwie, budownictwie.
Ba <laughs> W budownictwie, no to dobrze, że w budownictwie.
Dzięki bardzo za pomoc, wbijajcie do Paliona na kanał Palion Normalnie Games i tak dalej. Jazdunia, jazdunia, nie śpimy, nie śpimy, pracujemy, ekipa budowniczych.
Dzień dobry.
Napiszcie nam na dole w komentarzach, co mamy jako ekipa budowniczych wybudować w kolejnym odcinku. E, no i co, wbijajcie do sklepu z koszulkami wojanshop kropka p l, jeżeli chcecie też dołączyć do ekipy budowniczych. E, <laughs> no...
<laughs> Ekipy budowniczych.
No i się chyba właśnie żegnamy z wami. Trzymajcie się i do widzenia.
El, elo, cześć, cześć, żegnam was.
Chcesz dołączyć do teamu Wojana? Wbijaj na sklep wojanshop kropka p l. Jest dostępny w pierwszej linijce opisu. Znajdziesz tam mega kozackie wzory na koszulki oraz gadżety Wojana, takie jak bransoletki. Dostępne są również mega kozackie promocje, więc wbijaj do sklepu, pierwsza linijka opisu, a ja ci dziękuję za uwagę. Trzymaj się, cześć!